Cześć, dzisiaj film z malowaniem. Konkretny bardzo tutorial z bardzo wyjątkowym gościem. Z Cybermarianem. Co mi dzisiaj zrobisz?
Ja nic nie wiem, będę improwizował.
Muszę przyznać, że troszkę się boję, bo to twój pierwszy raz.
Tak, mój pierwszy raz. Nic nie umiem, nie wiem, co jest do czego.
Mhm. <laughs> Mamy stół pełen kosmetyków, zobaczymy.
Ja rozumiem, że mi nie podpowiesz nic tutaj.
Nie zamierzam ci ułatwić niczego, ale nie zamierzam też utrudniać celowo. <laughs>
Dobra, go to the work, jak to mówią.
Tak, proszę bardzo.
No dobra.
E, bo, bo, bo chciałabym tylko, żebyś jedynie zaczął od oczu. Będzie, będę czuła się bezpieczniej.
Od oczu.
Tak. A już co zrobisz, to wiesz.
Tylko co jest od czego? Podkład musi być, to wiem, no, zawsze. Tylko który jest? Base, base. To chyba to. Base, base, base. Albo...
No i mów mi, co mam robić, gdzie mam patrzeć, czy zamykać oczy.
A skąd ja, ja nie wiem, skąd ja wiedzieć.
Musisz mi wszystko mówić. No otwarty?
Uwaga, podkładzik.
Bardzo delikatnie.
Bardzo.
Tak, to jest, delika- jest delikatnie, nie jest źle. Oko jest całe.
Ja pierdziu! Ciekawe, dobra, z drugiej strony. Uwaga. Tutaj. Jeszcze?
Ja nie wiem.
O kurde.
Ja nie powiem, nic nie powiem. Chyba się cieszę, że nie wzięłam lusterka do tego. Chyba. Nie wiem jeszcze. Dopieszczasz teraz, tak?
Tak. Mam sprawne rączki.
Dobrze.
Ym... Nie. Na dole chyba nie tym.
Mm-mm.
Nie. Więc tak, tutaj. Więc jedyne, które mogę zrobić na dole, to albo to, albo to. Bo inne to jest coś. Bo wiem, że trzeba jeszcze na dole. Chyba. Nie wiem czym.
Nic nie powiem.
Dobra. Potem.
Co mam robić?
E. Zamknąć oczy?
No to zamykam.
Dobra.
Podoba ci się, widzę. Jesteś bardzo zadowolony jak na razie.
Stresuję się.
<laughs> Boisz się, widzę.
Bo ci na rzęsy weszło.
To nic strasznego. Dobrze ci się maluje w tych okularach w ogóle?
No właśnie. Okulary mogą wypaczyć.
Wszystko. Po, a, bo masz powiększone wszystko.
Dokładnie.
No tak.
Pokazują co, co innego. Um, mm.
Bardzo ciekawe doświadczenie. Powiem teraz tak. <clears throat> Co my tutaj mamy jeszcze do dyspozycji? To może później. To ten. Kredka, coś takiego jak kredka jest. Czyli może to. Tylko to wygląda jak lewatywa. To tak. To się nie, nie naciska, bo tak wygląda. Takie, tak, tak odkręca.
Odkręca się.
A.
Nie wiem, co ty robisz poza filmami.
Zamknij oczy. Czyli to nie do tego.
Nie, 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 jest w porządku. To jest do oczu ogólnie, także... Tylko jest kwestia, co z tym zrobisz i, i jak ja z tego wyjdę.
Ale Picasso do mnie. Dobra, drugie. Tak sobie aż trzymam tutaj.
Stabilność większa.
Żyroskop. Pięknie. Moim zdaniem bardzo dobrze. Teraz tak. Teraz ja bym tutaj sobie pędzelkiem to albo ten, albo ten. Może ten. O. O oczy gotowe. Chyba.
A tusz?
A, a tak.
A jakiś kolor na powieki?
Właśnie.
No właśnie.
Moment.
<laughs>
Do tych ciemniejszych. Nie, to ciemniejsze to może ten. Czy tym. Czy tym. Czy tym. Czy tym.
To którym ci wygodniej będzie. To nie ja będę malować. Każdym inne ma preferencje.
Zamykamy oczy.
Mm.
W kącikach.
A to będzie coś takiego bardziej fantazyjnego chyba, tak czuję.
Tak. No to od fantazy właśnie. O matko. Uwaga, tutaj teraz. To maskara, to wiem, znam się. Tego, rzęsy.
Mhm.
Y, y, chyba zamknąć.
I co mam robić? Dobrze.
Dobrze, tak. O, przestanę.
Tak ciężko wyczuć, nie? Czy już oko jest wydłubane?
No. Dokładnie.
Czy jeszcze nie?
Z drugiej strony.
A tu tak lajtowo mi malujesz te rzęski.
Nie możesz tak wyglądać wyzwająco, aż to powiedzieć, wiesz.
Lecimy dalej. Teraz podkład? Nie, nie mogę ci podpowiedzieć.
A, ha, podkład teraz.
Dobra.
Yy, a, na buzie w sensie teraz już tak. Z tego to pamiętam, to się tak, tak patrzyłem, że tak robisz sobie. Jak mnie malowałaś kiedyś.
Tak, tak. I było to nawet z dwa razy.
Pędzelkiem. To pamiętałem.
No jak delikatnie, jak miło.
Pociągnięcia pędzla.
No a w jakim kierunku? Widzę, czuję, że tak w dół właśnie. Z góry w dół, tak?
Mhm.
A dlaczego tak?
No bo tak, tak jakby było pod włos niby, nie?
Lepiej się rozprowadza? Pod mój włos!
Znaczy, jest.
Z włos!
W cudzysłowie.
No. Zdradziłeś teraz wszystkim, że jestem owłosiona, tylko że tego nie widać. Dlatego nie robię bliskich ujęć, bo wtedy byłoby widać.
Robimy.
Ale widzę, że tak rzetelnie dojeżdżasz w każdy fragment, nie tak, że napaćkałeś. Tylko wszystko pokrywasz idealną <laughs> szpachlą.
Dotrę. Dotrę, dotrę wszędzie.
Z tym pędzelem.
Pędzelkiem. Dobra. Teraz, co tutaj można sobie na przykład? Puderek.
Z puszkiem. Mhm.
Tu są dziurki.
No i on już ma. O, no, już ma. Mhm.
E,
No tak napluj jeszcze i mi rozprowadź na twarzy.
dmucham.
Mm.
Dobra.
Okej.
Dobrze. Policzki.
Wyżej, bo nie widać. O tak, o, teraz, no.
Coś widać?
No to możesz dołożyć. One są takie, wiesz, właśnie są lekko transparentne, żeby nie zrobić sobie plamy. Wiesz coś o tym.
Mhm.
Mm. Mm.
Dobrze. Co my tu mamy jeszcze? Cholera, tu mam dwie strony. Działa coś?
To nie ma koloru. To z drugiej strony jest kolor.
Jak to nie ma? A co to jest?
Do czesania.
A, to uczeszę. Mm-hmm. Dobra. Żeby nie było. Ma, mogę sobie sobie.
Ale czuję, że mniej więcej dotykasz tam, gdzie trzeba.
Zawsze dotykam tam, gdzie trzeba.
Kredką.
Kredką. Mm-hmm. Mm-hmm. Tada!
Mhm. I co mam robić? Jak mam usta ułożyć?
Dziubek?
No dobra.
A nie, to nie. To chyba nie pomaluję. A normalnie zamknij po prostu. To ja melinium. <laughs> Nie pomalujesz tego. Jest wypas.
Muszę zobaczyć to. Jestem ciekawa najbardziej tego, co mi tu robiłeś.
<laughs> Ale, ale przecież ta kreska nie jest przy rzęsach, ona jest nad rzęsami.
Nie, ale...
Ale musisz potra- Nie widziałeś mojego filmu z kreską chyba.
Ale to jest, ale to jest mój styl. Ale widziałem film z kreską wapniaka, więc...
Ale to inna kreska, to się nie liczy. Ale wiedziałeś, że w zewnętrznym kąciku ciemniejszy cień, żeby ładnie tak oko wykonturować.
No tak, może podświadomie też.
Podświadomie. Co najbardziej ci się podoba? A czemu policzek jest jeden wyżej, drugi niżej?
Ja wtedy... O właśnie policzki zawsze lubię takie właśnie te różowe.
Jak są, tak, tak?
Tak mi się najbardziej podoba takie.
Tak, tak?
Tak.
No. Ale po, podkład powiem ci, że kurde, no. No, tu przy nosie jeszcze, widzisz, jest niedopracowane, a tak tutaj widzę, że ładnie. Trochę dużo, ale tak jak, jak farbą wysmarowane. <laughs> Takie smugi. Jak nazwiesz to? Co, czy to jest jakiś dzienny makijaż, wieczorowy, artystyczny? Opowiedz o nim.
Cybermakijaż.
A,
Cybermakijaż. Na special occasion.
a <laughs> mogę ci zrobić taki następnym razem, tylko w wersji takiej, wiesz, pro.
O krok dalej może.
<laughs> Byłbyś gotowy to nosić, tak?
Level. Tak.
I nie wstydziłbyś się na przykład swojej żony, która by to nosiła?
Level wyżej. Nie.
Nie, nie. <laughs> Jesteś pewien.
Maskę bym kupił.
Worek. Czapkę dużą. Taką Gandalfa.
Mi się tam podoba. Nie wiem, nie wiem co ona chce.
Dziękuję bardzo.
Tam już coś, ja wiem, on coś tam myśli, ale ja wiem, że to jest dobre.
Dziękuję, dziękuję. Mam nadzieję, że oglądający ten film się zainspirują.
I mnie nie zlinczują. Nawet człowiek nie czuje, jak mu się rymuje.
Nie, jesteś... Ale muszę przyznać, że bardzo delikatne ruchy miałeś. To było wszystko takie bardzo...
Mam delikatne rączki.
Takie bardzo, bardzo, bardzo subtelne. Nic mnie nie bolało. Bałam się wydłubania oka najbardziej, ale nie.
Ze znieczuleniem.
Delikatność to twoja <laughs> dobra cecha. Dobra, dziękujemy. Dziękuję ci.
Power off. Power off.